Oficjalnie w sumie pierwszy raz taka jazda, wiecie, na kanale. I ogólnie pokażę wam, jak wygląda maszyna. O, a to widzieliście, założymy sobie gumeczkę na stopeczkę i jedziemy się przejechać tak.
Powoli, powoli, bo się rozpierdoli.
Nie? Nie, ogólnie tak tutaj po okolicy, tak wyczuć maszynkę pomału i e, zobaczyć ogólnie tak, jak się jeździ i, i coś tutaj e, będziemy nagrywać, nie? Także jedziemy jeszcze. Maszyna jeszcze zimna. Jeszcze maszyna zimna. Ale już widzę, że chyba dźwignia od biegów jest minimalnie za wysoko, bo czasem mi dwójka nie chce skoczyć. Pierwsza jazda. Ogólnie to co? Musimy się nauczyć jeździć dwusuwem. To jest kwestia pierwsza. Kwestia druga to jest całkiem inny motocykl jak e, Yamaha, więc, więc to też swoją drogą. I ogólnie jest temacik taki, że ja nie jeździłem, o Jezus, od y, października. Dzisiaj pierwszy raz ubrałem buty od y, chyba października, tak, października, bo w październiku na Yamaha ostatni raz jeździłem. I no i pierwsze będzie, widzę, że ubrudzenie, ale to, to nic, to się tego trzeba ubrudzić, żeby potem było co myć. Nie wiem w sumie jeszcze gdzie pojedziemy, ale chyba gdzieś tutaj po okolicy. Z takich rzeczy to mam oponę tego jakieś siedem milimetrów bieżnika, więc yy, na dętce jeszcze, więc yy, będzie takie coś, że może czasem gubić trakcję, bo jest taki trochę odwilż, ale jeszcze jest widać, że yy, ziemia jest zmarznięta, więc no jeszcze jest lód.
Więc temacik jest taki, że przypomnę, kto nie wie, to K T M E X C dwieście. Jedź pan! K T M E X C dwieście dwa tysiące czternasty rocznik. Kurde, faktycznie jest niby tak, yy, niby jest zmarznięte, ale niby jest mokro, nie? I tak jest, kurczę. No nic, trzeba się pomału przyzwyczajać do, do maszynki i zacząć powoli coś jeździć, bo kurczę, nie było, nie było jazdy przez dłuższy czas, więc ja też tutaj nie byłem kilka miesięcy, to od razu zobaczymy, co się zmieniło. Jedziemy tu czy nie? Pojedziemy. Tu będzie błoto fest. No ale co, pierwsza jazda, od razu jakieś tam testy będą. Wszystko wyjdzie, wyjdą plusy, minusy, nie? Z czasem. Minusem pewnie będzie spalanie dwusuwa, ale ciekawy jestem. Yy, mam cały zbiornik benzyny, cała praktycznie. Yy, no i na liczniku sobie sprawdzimy, ile motogodzin sobie na tym zbiorniku wyjeździmy. To jest ciekawe. Było tu jeżdżone ciągnikami, widzę. Wycinka Wiżby! Zobaczymy, jak tam Wisłoka i Wisła. Lekko podwyższona.
Testy, testy. Taką pogodę sobie wybrałem. Yy, kurczę, średnią, ale przez najbliższe podejrzewam kilka miesięcy, pewnie ze dwa, luty, marzec, pewnie będzie taka pogoda. Dobra, wyjeżdżamy stąd, bo, bo tutaj za bardzo nie pojeździmy. Pojedziemy gdzieś dalej, gdzieś indziej. Coś asfaltem sobie przejedziemy. No jest gaz. No i w takich sytuacjach przydaje się fajnie rozrusznik. Dobra, jedziemy, bo już mi się ciepło zrobiło. Gogle zaczynają parować, więc... <clears throat> Dobra, bo nic nie widzę chwilowo. Kamera chyba git. Chłopaki już chcą jechać na żwirownię. A ja tak nie mogę, kurczę, hop siup od razu na jakieś tam podjazdy. Trzeba coś potrenować. Muszę wszystko pod siebie ustawić, bo takie pierwsze już widzę, że minusy, nie? Takie widzę pierwsze minusy. E, dźwignię od biegów, jeden ząbek niżej sobie muszę dać. I co? I już udupcone. Nic się nie dzieje. E, I prawdopodobnie dźwignię hamulca muszę sobie dać coś wyżej. Tutaj podregulować i, i powinno być git. Mówią ogólnie, że yy, K T M-a na zimnym lepiej palić z kopki, a rozrusznika ino używać w sytuacjach takich, wiecie, yy, awaryjnych, nie?
No właśnie, muszę tę dźwignię dać niżej, od hamulca wyżej i ona będzie trochę już tak pode mnie bardziej ustawiona, nie? Na trawie też to taka nie jazda, bo to ślisko. Także dzisiaj tak na spokojnie. Popatrzymy, co na wsi się dzieje. No i właśnie, taka opona to też... O kurde, ale ściąga. Na, tutaj na trawie jeszcze to ciężko. Boję się dać ten ha, gazu, bo widzicie, co się dzieje. Dupę ściąga, a stąd spaść to też nie będzie za fajnie. Dlatego wolę na spokojnie tutaj przejechać ten odcinek, niż, niż kurde, żeby coś się stało. No nic. Ogólnie w sumie pogoda dopisała w miarę. Tak jest git. No ale co, liczniczek mamy, wszystko mamy. O, ciekawe, czy się zmieniła ta jedna wartość, co patrzyłem. To jest godzina, tu motogodziny. pięć pięć dwa zero. cztery kilometry zrobiłem już. No kurde, jeszcze długa droga, zanim tutaj coś będzie można robić. Takiego, wiecie. No ale nie wiem, czy, czy... Bo ja mówiłem wcześniej, we wcześniejszych odcinkach, że jeszcze dziesięć dwadzieścia motogodzin, zależy od jazdy też. I... O! I tłoka zmienić, nie? Kurde, a ci dalej te śmieci tutaj wywożą. Nie wiadomo kto, nie wiadomo skąd i... Więc na razie przez te takie dziesięć dwadzieścia motogodzin to myślę, że to będzie taka jazda, żeby sobie wszystko wyczuć, mniej więcej.
Boję się tak jechać szybciej, bo szczerze nie jeździłem dawno i trochę jestem taki obsrany gdzieniegdzie. O! Przyszedł czas, żeby gogle ściągnąć. Chyba się nie zabrudziło. O! Proszę bardzo. Lód jest, ale podejrzewam, że cienki. Kurde, powiem wam, że nie trzeba wys- wysokich obrotów, żeby on po prostu sobie weszedł w rezo. Brak obiega. Czekajcie, czy tu, czy tu jest to, co kiedyś my jeździli? Bardzo możliwe.
O, jakie błoto! Spoko. Kurde, ta skarpa się tu wydawała mniejsza. Ale to kiedyś to my tu Jawą K T M jeździli. No i dobrze. Popyrkamy se, popyrkamy na spokojnie. Bateria powinna wytrzymać jakąś chwilę, bo nie ma takiego mrozu, a GoPro jak jest mróz, to bateria moment pada. Ogólnie to jest K T M po serwisie. No i z takich rzeczy to olej skrzyni był robiony, robiony, no wymieniony był, nie robiony. Olej skrzyni, e, takie rzeczy, kurde, płyn chłodniczy, e, zobaczyłem sobie łożyska kół, przód, tył, z takich rzeczy. Tutaj jest sześć biegów, to kurde, też się połapać. Który jest który, to trzeba umieć. No i w czterosuwie te biegi się dłuższe wydawały. A tutaj się takie krótkawe. Jedynka, już dwójkę trzeba wrzucać. No w sumie w crossówach i enduro to taka jedynka jest tylko do, nie wiem, do ruszenia może pod górkę, bo Yamahą czasem się z dwójki ruszało, żeby nie tracić już tam, wiecie, prędkości, miejsca po prostu, żeby nie tracić, nie? Dobra, przerwa, nie? No i spoko. Zdjęcia zrobimy jakieś. A, gumka jest. Kurde, debilu. Potem chyba szlaufa trzeba będzie wziąć i go opłukać. Podejrzewam. Nic, chwilę tego, przerwy. Chyba nie walnie na bok, nie? Sprawdź pan. No nie wiem.
Wejdź na górkę, o, tu będzie pewniejsze. Dobra, przerwa. Zapomniałem, jak się kask odpina. O, kurde, hit. O, jest. Rzeka Wisła. I, i potem wam nowy odcinek będę nagrywał chyba. O, proszę bardzo. Tu by w sumie mógł wjechać. Tu, tu i tam pewnie wzdłuż Wisły by, by pojechał, ale wiecie jak jest. Nie dzisiaj. No i pierwsze testy tutaj, kurczę, K T M A. Proszę bardzo. Maszyna jak na razie działa.